Dzisiaj recenzujemy dla Was kolejny odkurzacz. Tym razem w moje ręce wszedł polski Puron od firmy Polor. Jak się sprawuje? Czy jest dobrym odkurzaczem? Czas sobie odpowiedzieć na to w recenzji. Zapraszam. Puron stworzył odkurzacz ręczny. Na SmartMe już mieliśmy okazję kilka z nich recenzować i kilka też do nas idzie. Czekam, żeby one były, powiem szczerze, prawdziwie smart, ale mimo wszystko jest to całkiem ciekawa odnoga sprzętów sprzątających, które testujemy. Opowiem Wam trochę o tym Puronie, którego mam w ręku. Zacznę od tego, że sobie ściągnę tą główną rurę i powiem Wam o tym pistolecie. Tak wygląda cała konstrukcja. Jeżeli chcecie się zastanowić dokładnie, co jest w opakowaniu, to odsyłam Was do naszego unboxingu, którego przygotowaliśmy do tego sprzętu. A teraz wejdę trochę, trochę głębiej. Więc tak wygląda sama główna kopuła, bym powiedział, odkurzacza. Ten przycisk, tak jak przeładowywanie trochę w pistolecie, wszystko wygląda jak było trochę w pistolecie, pozwala nam na ściągnięcie pojemnika na kurz, który w ten sposób się otwiera, a po drugiej stronie mamy filtr. Tak wygląda sam pojemnik, rozkładając odkurzacz na części pierwsze dalej. W tym miejscu mamy baterię. Tutaj mamy baterię, więc ja o niej opowiem w części specyfikacji technicznej, no ale ładujemy ją za pomocą dedykowanego złącza. Mamy ładowarkę do niej razem z odkurzaczem. A poza tym tutaj w tym miejscu mamy taki plus i minus. Plus i minus pozwalają nam na zmianę trybu pracy. Raz, dwa, trzy. Od najsłabszego do najsilniejszego, a tu już znajduje się sam silnik. Tu jest spust, który pozwala nam odpalić ten odkurzacz. Teraz jeszcze go do końca zmontuję. Proszę. Tu już jest całość. Mamy główną rurę oraz końcówkę. Dobrze nam znaną końcówkę na przykład do pajęczyn. No i tak jak Wam wspominałem, ten przycisk zmienia tryby. Ten odpala odkurzacz. On w tym momencie działa.
Pewnie trochę przyciszymy to w filmie, ale pokazałem Wam, że faktycznie te trzy tryby działania w nim są. Poza tym jeszcze może pokażę Wam jeszcze, jeżeli chodzi o sam pojemnik, to tutaj mamy informację o tym, kiedy dojdziemy do maksymalnego poziomu śmieci, które się w nim znajdują i kiedy powinniśmy go opróżnić. Teraz pokażę Wam pokrótce wszystkie dodatkowe akcesoria, które możemy nałożyć na odkurzacz, no i sprzątać różne powierzchnie. Zaczynamy od głównej szczotki, która jest tutaj, jest z takiego miękkiego włosia, no i to jest ta główna szczotka, którą sprzątamy większość powierzchni. Potem mamy taką turboszczotkę. To jest szczotka na przykład do mebli albo jakiejś powierzchni typu legowisko dla zwierzaka. Ona ma to do siebie, że jest tutaj bardzo twarda i tutaj ma takie specyficzną szczotkę. Trzeba pamiętać, żeby broń Boże nie próbować tym odkurzać podłogi. Przetestowaliśmy przy innym odkurzaczu kiedyś, to był zły pomysł, więc pamiętajcie o tym, że to nie do podłogi. Potem mamy ssawkę szczelinową. Ja to nazywam poskramiaczem pajęczyn. Potem mamy taką szczotkę z wysuwanym włosiem. Proszę. To jest też szczotka do mebli i dodatkowa szczotka do dywanów, którą możemy sobie tutaj wymienić i ona wtedy lepiej działa z dywanami. Więc widać, że Puron dorzucił wszystkie szczotki, które powinien, więc ten odkurzacz jest wykorzystywany do wielu różnych rzeczy. Teraz opowiem Wam trochę więcej o tym odkurzaczu. Sam sobie on jest stosunkowo lekki. W takiej kombinacji waży niecałe 2,5 kg. A jak mu to odepnę, to to jest 1,5 kg, więc w sumie jest lekki. Jest mimo wszystko, poza tym, że jest lekki, to jest dosyć potężny, bo tam mamy 25 tysięcy paskali przy tym największym poziomie, więc całkiem sporo. Poza tym on jest stosunkowo cichy w stosunku do innych odkurzaczy ręcznych, które testowaliśmy. Tutaj na tym teście jest ciężko Wam to pokazać, bo w zależności jaką macie głośność na YouTubie oraz to, że ja mam blisko mikrofon, to słychać, ale powiem Wam szczerze, że jest cichy, oczywiście na tym najsłabszym trybie, bo im wyższy tryb, no to zresztą jak słyszeliście, on jest wtedy głośniejszy. Jest prosty w obsłudze, mamy dosłownie dwa przyciski, ten od spustu i tutaj z tyłu mamy ten przycisk plus minus, żeby sobie zmieniać te tryby, więc to jest całkiem, całkiem proste. Poza tym jest też dosyć wygodny, jeżeli chodzi o zwinność, bo jak widzicie, taka forma tego odkurzacza, nie mam jakiegoś super doświadczenia z odkurzaczami ręcznymi, żebyśmy sobie nie udawali, ale widzicie, że mogę go pod różnymi kątami poustawiać i Odkurzyć to, co potrzebuję. Jeżeli chodzi o czas działania, to ten odkurzacz na pierwszym trybie działa przez 45 minut, na drugim 20, a na trzecim 8. Więc jeżeli chcemy coś bardzo mocno odkurzyć, no to mamy świadomość tego, że zużywamy ten akumulator, ale przy okazji tu są takie diody LED. Czekajcie. Ściągnę sobie tą rurę, żeby nim bardziej manewrować. Tu są takie diody LED, które pokazują nam naładowanie tego akumulatora. Im wyższy tryb, tym to schodzi szybciej. Poza tym w tej głównej szczotce tu też jest oświetlenie, które doświetla nam zakamarki, kiedy odkurzamy. Też taki w sumie fajny feature, jeżeli mam być szczery. Na sam koniec opowiem Wam o tym pojemniku. Zacznę od tego, że on ma pojemność 550 ml, więc całkiem sporo. Spokojnie wystarczy nam na odkurzanie. Z tym pojemnikiem wiąże się też moim zdaniem jedyna wada tego odkurzacza, czyli gdy sobie klikniemy tutaj przycisk push, chcemy sobie otworzyć, to się nie da, to się blokuje. <clears throat> Musimy go sobie tutaj odblokować i w tym momencie jesteśmy w stanie go opróżnić. Więc to nie jest tak, że jednym ruchem jesteśmy w stanie to zrobić. No, tych ruchów potrzeba co najmniej dwa. A moim zdaniem dałoby się to, na przykład, nie wiem, gdyby to było otwierane od góry, ten zawias i trochę no, można by po prostu pracować nad konstrukcją. Jedyna uwaga. Jeszcze jedna rzecz, o której Wam opowiem. W tym miejscu, jeżeli chodzi o ten pojemnik, znajduje się filtr. Ten filtr jest wielokrotnego użytku, czyli po odkurzaniu albo po kilku odkurzaniach bardziej możecie go dać do bieżącej wody, wymyć, wysuszyć i z powrotem wsadzić do odkurzacza. Dzięki temu nie generujecie ekstra filtrów. No i to jest po prostu bardziej ekologiczne. Gadałem, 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 a teraz idę poodkurzać i pokazać Wam, jak to działa. Czyli pobawimy się. Trochę mąki rozsypiemy i co tam mam w szafkach, zobaczymy. Pozdrawiam Magdę. Obiecuję, że wszystko posprzątam razem z Puronem. Mieszkanie lśni, kuchnia też, ja żyję, więc test się udał. I podsumowanie. Bardzo fajny odkurzacz. Polski odkurzacz, a naprawdę ja lubię chwalić się trochę polskimi produktami. I tutaj możemy spokojnie konkurować z markami zagranicznymi, bo to jest naprawdę dobry odkurzacz. Jedyne co to Wam wspominałem, ten mały mankament, moim zdaniem, konstrukcyjny. Odkurzacz jest cichy, mocny, zwinny, wszystko poodkurza, ma spory pojemnik. Nie wiem, powiem szczerze, czego szukać więcej, więc polecam Wam. I tym razem. A poza tym, jeżeli chcecie jeszcze więcej się dowiedzieć o tym odkurzaczu, no to możecie wpaść na SmartMe i tam znajdziecie nasze recenzje również wielu odkurzaczy ręcznych. Serdecznie zapraszam i do zobaczenia.